Na początek krótka informacja. Nie jest to nauczanie Słowa Bożego na temat chrztu wodnego. Jest, jest to krótkie świadectwo, jak ja zostałam przekonana przez Ducha Świętego i przez Słowo Boże, aby pomimo tego, że byłam ochrzczona jako dziecko w Kościele katolickim, ochrzcić się świadomie chrztem wodnym. Podobnie jak w matematyce, każde równanie można obliczyć na kilka różnych sposobów. Tak Bóg przemawia do każdego człowieka indywidualnie, w taki sposób, aby on zrozumiał. Ja bardzo lubię mieć wszystko uporządkowane i właśnie takich przykładów Bóg użył, aby mnie przekonać. Kilka tygodni po nawróceniu wiedziałam, że muszę się ochrzcić. Nie wiedziałam, jak to zrobić i gdzie, ale Duch Święty przekonywał mnie, że powinnam się ochrzcić i że jest to dla mnie bardzo ważne. Jednym z ważniejszych wersetów, który Duch Święty mi wskazał, był chrzest Pana Jezusa, który powiedział do Jana: ustąp teraz, gdyż godzi się wypełnić wszelką sprawiedliwość. Zachęcam do zatrzymania filmu i przeczytania wersetów. Dla mnie chrzest jest takim formalnym podpisem pod nowym przymierzem. Zaproszenie od Pana Jezusa, ja teraz to muszę sformalizować. To tak jakbyś otrzymał od szefa umowę z jego podpisem, warunki umowy, warunki zapłaty i umowa nabiera ważności dopiero wtedy, kiedy pracownik umieści swój podpis. Bez takiego podpisu umowa jest formalnie niezawarta i nikt nie zapłaci za twoją pracę. Podpisanie takiej umowy oznacza, że stajesz się częścią teamu i uzyskujesz z tego tytułu konkretne przywileje. Bardzo mocno dotknęły mnie wersety, które mówią o zwierzchnościach i mocach, których nie widzimy. I chrzest jest opowiedzeniem się, po której stronie stoimy. Czy po stronie Pana Jezusa, czy też po tej drugiej stronie. Jeżeli stajemy po stronie Pana Jezusa i świadomie odpowiadamy na wezwanie Ewangelii, stajemy się uprzywilejowani w Panu Jezusie Chrystusie i jesteśmy przez Niego chronieni całą Jego mocą i siłą. Słowo Boże naucza, że chrzest jest Bożym postanowieniem, a faryzeusze wzgardzili nim. Jeżeli chcesz być uczniem Pana Jezusa, to warto przemyśleć również i ten werset. I dwa najbardziej znane wersety mówiące o chrzcie to nie narodzi się z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. I drugi o tym, że kto uwierzy i ochrzci się, będzie zbawiony. Myślę, że one nie potrzebują żadnego komentarza. Chrzest jest aktem posłuszeństwa na słowo Pana Jezusa, który mówi, aby iść, czynić uczniami wszystkie narody, chrzcząc je w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Werset bardzo osobisty dla mnie, który mówi o tym, że chrzest nie jest pozbycie się cielesnego brudu, lecz prośbą do Boga o dobre sumienie. Zadaj sobie pytanie, czy chcesz mieć czyste sumienie i stuprocentowe zwycięstwo nad grzechem.
Wielu uczniów miało wątpliwości i zadawało pytanie, co mamy czynić, mężowie i bracia. Piotr bardzo szybko odpowiada: upamiętajcie się i niech się każdy z was da ochrzcić. Eunuch, który usłyszał Ewangelię od Filipa, natychmiast się ochrzcił. Korneliusz również został ochrzczony po usłyszeniu Ewangelii. Lidia, sprzedawczyni purpury, ona i dom jej został ochrzczony. Oraz przełożony synagogi, który uwierzył w Pana Jezusa, on wraz z całym domem również się ochrzcili. Chciałabym Ci dać trzy krótkie rady. Nie polegaj na tym, co mówią ludzie. Zakotwicz się w Słowie Bożym i polegaj wyłącznie na tym, co mówi do Ciebie Duch Święty. A naprawdę mówi. Całe Słowo Boże naucza, że Bóg nie ma wnuków, ma tylko dzieci. Nawet jeżeli twoi rodzice byli wierzący, ciocie, wujkowie, dziadkowie, to ty sam osobiście i nikt inny za ciebie tego nie zrobi. Musisz zdecydować, czy chcesz być uczniem Pana Jezusa i iść tą wąską drogą, czy też nie. Małe dziecko nie może zdecydować świadomie.